Witam was w kolejnym, najlepszym odcinku, kurwa, na świecie. Dzisiaj gramy w Tycoona specjalnie przygotowanego przez Todusia.
Tak, znalazłem go siedząc się na informatyce, miałem wyjebane jajca, bo zobaczyłem Smurf Cat Tycoon.
Oto...
Widzisz, jesteśmy tu.
Ogólnie mogłem się tepnąć do ciebie, ale kurwa muszę zapierdalać z buta z powrotem. Jak kliknę na twoją ten, ty chyba też możesz się do mnie tepnąć.
Pewnie to, ale czy chcę to robić?
Weź, sprawdź.
O kurwa, o działa.
A.
Co tu się stało?
Nie wiem, chłop biegnie mi chyba wpierdolić.
A, to się można bić! No, ładnie.
O, jest free. Normalnie, kurwa.
To ja nie pamiętam, jaki mam kolor.
Pewnie to są ta za Robuxy, nie będziemy nie.
Nie ma co wydawać hajs. Czemu jestem kurwa u ciebie?
Jak jesteś u mnie?
Siema.
O, siema.
Teleportuję mnie do ciebie, nie wiem gdzie jest.
A chłop wydał Robuxy, bo te kurwa broń, co używał, to jest za Robuxy.
To jest jakaś darmowa broń? Nie, nie ma.
Czy pewnie jest, jak...
Za rebirthy może bez ki.
Mam wrażenie, kurwa, że ten tryb strasznie laguje.
Nieważne, przycisk, żeby teleportować do was, to nieważne, nieważne.
Jak się klika Tycoon, to cię teleportuje do własnej.
Tak.
Nie no, ten Tycoon ma straszne lagi, mam wrażenie.
Siep.
Coś, kurwa...
No i mi działa płynnie.
Znaczy, poruszasz się płynnie, ale mówię, że na przykład co później sprzedajesz, albo się sprzedają w ogóle. Tam zbierasz, kupujesz.
No to leki.
Tak. Ogólnie, jak widzicie, bardzo, bardzo nam się nudzi.
Będzie więcej takich tycoonów, oh my god.
Dokładnie. Od czasu do czasu będzie wlatywać takie, kurwa, 15-minutowe odcinki z jakieś totalnie random gówno.
No ja chcę mogłeś tak nazwać ten piękny tryb wspaniały, cudowny.
Wiesz, to jest najlepszy tycoon, jaki w życiu grałem.
Gra mi mówi, żebym kupił to, a kupię. Kupiłem pudełka, zajebiście. Na pewno dużo to zmieniło.
Oczywiście, że tak. Nie wiem, czemu to mi się wyświetliło, ale wspaniale.
Odbiorę te pieniądze, o, odebrałem.
Jaki masz progres Tycoona?
6%.
Oh my god.
A ile ty masz?
33.
Czemu random moment mi zaproponowało, żeby kupić pieniądze?
No bo kurwa, tak bez pieniędzy? Ty.
Czy to wszystko jest za Robuxy, kurwa?
Chyba ta. <laughs> Nie wiesz, to jest jakiś random bullshit Tycoon Go znaleziony na informatyce, kiedy ja siedzę i patrzę, jak oni grają w ligę, nie jest lepszego do roboty, zapalam Roblox, random.
Normalnie ja na telefonie będę grał, jadąc do roboty, tylko w to.
No i to mi się podoba. O, jest broń!
Jest broń? A Frozu jest jeszcze z nami na tym kanale, czy już zaczął montować poprzedni odcinek?
Ta, znalazłem broń. Q.
Strzał? Co ty kurwa? Czemu ty grappling hooka kurwa masz?
Ja jestem Spidermanem.
Czemu?
O kurde, czekaj!
Kurwa, u mnie jakieś lagi są na tym trybie straszne. To straszne. W sumie
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
widzę, właśnie widzę, jak chłop kurwa biegł do mnie i zajebał.
Jezus Maria, się nauczyłem lata dzięki temu grappling hookowi. Zobaczcie, jakie są jeszcze śmieszne bronie. O tak, tak, tak. Buy gear. Buy gear. Buy me. Co tu się kurwa dzieje?
A co ma się dziać?
Nie, tego nie będę testował sam. Ja się tam zaspierdalam. Gdzieś kiedyś full haki, kurwa? No, siema.
<laughs> Jakie full... O jest kurwa.
Trzeba rękawice nieskończoności, ale nie mam pojęcia gdzie.
Czy ty mnie... Zostaw mnie.
Zapierdalam na mefedronie. Juuu. To są bronie z drugiego piętra. Jestem ciekawy, co będzie na trzecim.
Full hack. Dobra, jestem już na trzecim piętrze. Będę kupował brońki, tylko muszę sobie najpierw uzbierać hajsiwo.
A ja ulepszam chwilowo dolne piętro.
Czy plan na dzisiaj skończyć ten tycoon przeze mnie? Oczywiście, że tak.
<laughs> Znaczy rebirtha zrobić. Skończyć ten tycoon może być...
Ciężko.
No. No, kupmy se szyby. Może kurwa jakieś pewne osobniki nie będą się wpierdalać na pełnej. Chociaż mi się wydaje, że nie zrobię sobie z tego nic i przeskoczą kurwa mi nad tym. Mam kaczkę, jebaną kaczkę.
Kurwa.
Kupiłem sobie sprężynę, napierdalam bany hopy. Totalnie random gówno, ale podoba mi się. Takie właśnie są najlepsze. Przecież ja w tej grze kurwa więcej będę widział ekranu, żeby kupić Robuxy, niż kurwa grę samej.
No oczywiście, że tak, tak zawsze takie tryby działają.
Że ktoś kupuje to naprawdę, to jestem pod wrażeniem.
No nie wiem, dziwne to dla mnie też.
Za 1000 Robuxów możesz kupić Infinite Cash. Jaki jest sens grania w grę, kiedy masz zawsze kurwa, kiedy masz nieskończony hajs?
Nie wiem.
O zarabianiu hajsu. Kupiłem sobie światło. Też mam. Wypierdalaj z tą rękawicą Thanosa.
Przecież ona nie działa nawet.
Ale mi zajebałeś. I to na kub jakieś, na kub Robuxy kurwa pewnie jakieś mnie wpierdoliłeś. Zaraz mi się pojawią. Zostaw mnie.
<laughs> Co tu jedzie?
Nie dasz rady, jestem zbyt sprytny. Moja inteligencja ci przewyższa.
O tak.
O, umarłeś.
Mogę wstać? No, siema. 300 tysięcy przez mnie obecnie zarobię. Dobra, dobra. Ulepszam na maksa te maszyny do zarabiania pitosu. Tylko po to, żeby się zarabiać i kupować głupie gówno.
Mogę to kurwa kupić. O, mogę, udało się. Siema. A czy mogę podjechać od ciebie sprzęt?
Możesz.
I am Thanos, kurwa. Iu.
Nie!
<laughs> Czy ty się przyciągnąłeś do mnie, jak się tepnąłem na chatę?
Jestem za twoją ścianą. Ty chamie.
<laughs> Coś stało? Skąd to zwątpienie?
Czy ty jest tak głupi?
I mamy z niego już 11 minut nagrania.
Ile kurwa?
11 minut już siedzę tutaj. Widzisz, przy dobrej zabawie czas płynie szybko leci. Tylko może w sumie ja wiem, dlaczego mam takie lagi. Może jakbym nie przesłał kurwa filmów w międzyczasie.
No, no. On mi tryb wyzywa, to jest pięknie, wspaniale.
Chciałem powiedzieć, że zgodziłeś się kurwa z tymi lagami. Że są.
Ale pamiętaj, że ja gram na ziemniaku.
<laughs> Totalnie XD. Świetne nagranie będzie. Dużo osób, wszyscy będą zadowoleni. Mi się wydaje, że to będzie największa oglądalność świata.
Dokładnie. Nie, ja ci mówię, czas zacząć nagrywać odcinki typu siema widzowie, ty się na Tycoon, Smurf Cat, o mój Boże! Mówię ci, wybijemy.
Aż na taki content przechodzimy? O kurwa.
Mówię ci. Mówię ci. Tylko wiesz, kurwa, jaki jest problem. <laughs> No właśnie, to jest ten problem. <laughs>
No jaki jest problem?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trzymasz tak cały czas odcinek, nie mówiąc, że nie, ty kurwa debilu, czy coś takiego, no nie, no nie wytrzymasz.
<laughs> Spierdalaj, kurwa, no nie...
Dobra, morda kasztaniaro jebano, co?
No kto ci powiedział, że to family friendly content, kurwa, będzie? No to będą random tycoony. <laughs>
No, no. Ja ci mówię, trzeba nagrać wszystkie tycoony, no jako family friendly content.
Ta. To chyba nie może być na tych tycoonach.
Kurwa, co ty pierdolisz do mnie, chamico jebana sobo, co kurwa, co.
<laughs> Sam kurwa zacząłeś. <laughs>
Spierdalaj, no co, raz się człowiekowi coś wymsknie i już jest wyzywany.
Zresztą jaki family friendly content, jak ja kurwa od w sumie 26 zaczynam nagrywać kurwa Ghost Runnera dwójkę, w którym jak się zacznę wypierdalać więcej, to Frozu będzie miał tylko kompilację moich kurwa. <laughs>
No widzisz. Ja, TFT, no tak, tak.
Kupisz mi to kurwa? Coś ten gro?
Czyli a, jutro 17 powiadasz.
Tak, dokładnie. Idzie, widzowie, jutro będzie totalnie wyjście do kina.
Dobra. Dwa jebane chamy idą się kurwa ukulturowić.
Tak, dokładnie. Idziemy na jebane, na chłopów, kurwa. Na jebanych chłopów.
Trzeba się stać bardziej kulturalną osobą, dlatego...
Nie będziemy, kurwa, grać w Robloxa, wyzywać ludzi. Będziemy oglądać, pełna kulturka, a później na następnym odcinku będzie, kurwa, recenzja dziady. Nie, kurwa, jakie kurwa dziady?
Jakie kurwa dziad.
Co ja już pierdolę?
No, panu to już dzisiaj starszy.
Powiem tak, jak kurwa słucham tą muzykę już od 15 minut, to już kurwa mi mózg pierdolnął.
<laughs> Ja już nie słyszę nawet. Mój mózg już nawet nie słucha, ale wiesz, że jest gdzieś tam w tle.
Ja już nie mogę się skupić na własnych myślach, kurwa, przez tą muzykę.
Jeżeli... I to... Wspaniała jest ta muzyka. Kocham twórcę za ten tryb, naprawdę, kurwa.
Naprawdę nawet ulepszenia na wyższym piętrze już są kurwa za Robuxy. <laughs> A właśnie widzowie, ja może zainwestuję za niedługo w Robloxa i też będę wyglądał kurwa też jetpackiem. Też se kupię jakiegoś skinka kurwa, nie. Zostaw mnie z tym młotem pierdolony cwelu kurwa jebany.
S, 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 do noba, S do noba, S do noba. <laughs>
I se zainwestuję w jakiegoś skina kurwa, żeby wyglądać lepiej. Bo nie oszukujmy się, no <laughs> mój wygląd tak kurwa w porównaniu do moich kolegów.
Dokładnie. <laughs> No co no, hajs był wydawany na Roblox, no niech zaszedł.
A, bo ja patrzę kurwa ile mam pieniędzy, a to jestem kurwa u ciebie. Nie wiem dlaczego się zrespiłem u ciebie, ale...
Aha, <laughs> no gratuluję. Grałeś coś na Steamie przed sekundą?
Nie.
Okej, to ktoś coś grał, warto wiedzieć.
Ja kupuję krzesło i kurwa tą gaśnicę i mi się wydaje, że w tym miejscu sobie zakończymy to nagranie.
Okej, widzisz mnie? Widzisz mnie?
Bo już kurwa 17...
Dwa, widzisz mnie?
No. Co ty kurwa?
<laughs> Młotek, młotek, <laughs> młotek.
Zostaw mnie kurwa sfer. To teraz jestem u siebie. Dobra. No to nie będę nawet mówił się ja zwykłego kurwa pożegnania, bo ten tryb nie. Bo to te nagranie w Robloxie nie wiem, to nie zasługuje nawet na osobne pożegnanie.
Co ty mówisz?
Zostaw mnie kurwa sfer.
<laughs>
Ja tu po
Młotek, młotek robi boom.
prostu powiem elo i kończymy to.
Do widzenia, do widzenia.
Kurwa.